Rozdział szósty. Pokarmy mięsne i podniety. Część pierwsza. Drogi bracie i siostro H, przypominam sobie wasze twarze wśród tych, którzy muszą jeszcze wiele wykonać dla siebie, zanim będą poświęceni przez prawdę. Przyjęliście prawdę, ponieważ ją poznaliście. Nie poznaliście jej, aby miała wpływ na wasze życie. Waszą drogę oświecało światło w sprawach reformy zdrowia i obowiązków spoczywających na ludzie Bożym, aby był wstrzemięźliwy we wszystkim. Widziałam, że jesteście wśród tych, którzy bardzo wolno zdobywają światło odnośnie reformy zdrowia. Jesteście w liczbie tych, którzy muszą poprawić swój sposób jedzenia, picia i pracy. Kiedy otrzyma się światło prawdy i zastosuje się do niego, nastąpi całkowita zmiana w życiu i charakterze wszystkich przez uświęcenie prawdy. Wasz interes ma nieprzyjazny charakter dla rozwoju uświęconego życia. Ma tendencję poniżania człowieka, aby w swoich skłonnościach stał się zwierzęcy. Zwierzęca część natury króluje nad duchową. Ci, którzy twierdzą, że są godni reformy zdrowia, nie powinni być rzeźnikami. Wasza rodzina odżywiała się głównie mięsem, skłonności zwierzęce wzmocniły się, podczas gdy intelektualne zostały osłabione. Składamy się z tego, co spożywamy, a jeśli będziemy się żywić przeważnie mięsem zabitych zwierząt, upodobnimy się do nich w zachowaniu. Bardziej rozwinęła się grubiańska część natury, a ta delikatna osłabła. Często mówiliście w swej obronie spożywania mięsa. Jakkolwiek szkodliwe by to było dla innych, mnie to nie dotyczy, bo tak czyniłem przez całe życie. Lecz nie wiecie, jakim zdrowiem cieszylibyście się, gdybyście powstrzymywali się od spożywania mięsa. Jako rodzinie brakuje wam dużo, abyście byli wolni od chorób. Używaliście tłuszcze zwierzęce, czego Bóg zakazuje w swoim słowie. Prawem wiecznym w narodach waszych, we wszystkich mieszkaniach waszych, żadnej tłustości i żadnej krwi jeść nie będziecie. Trzecia Mojżeszowa trzy siedemnaście. Także żadnej krwi jeść nie będziecie we wszystkich mieszkaniach waszych, tak ptaków, jak i z bydląt. Wszelki człowiek, który by jadł jakąkolwiek krew, wytracony będzie z ludu swego. Trzecia Mojżeszowa siedem, dwadzieścia sześć po dwadzieścia siedem.
Macie ciało, ale nie jest to dobry materiał. Czujecie się gorzej z powodu nadmiaru ciała. Gdyby każdy z was wszedł na drogę bardziej oszczędnej diety, która spowodowałaby zrzucenie niepotrzebnej nadwagi około dwadzieścia pięć do trzydziestu funtów, bylibyście mniej skłonni do chorób. Jedzenie mięsa spowodowało słabą jakość krwi i ciała. Wasze organizmy są w stanie zapalnym, podatne na choroby. Jesteś narażona na ostre ataki chorób, a nawet śmierć, bo nie jesteś odporna na choroby. Powoli nadejdzie chwila, że siła i zdrowie, którym się chlubiliście, okaże się słabością i złudą. Głównym celem człowieka jest zaspokojenie żołądka. Macie zwierzęce skłonności do zachłanności, lecz czy z tego powodu człowiek ma się stać równy zwierzęciu? Swym dzieciom zastawiliście stół pełen niezdrowych pokarmów, przyrządzonych i ugotowanych w niezdrowy sposób. Postawiliście przed nimi mięso. Jaki jest tego skutek? Czy są szlachetnymi, inteligentnymi, posłusznymi, sumiennymi i religijnie usposobionymi? Wiecie, że tak nie jest. Wręcz przeciwnie. Wasz sposób życia wzmacniał cechy zezwierzęcenia i duchowo osłabliście. Osłabiliście się w deprawacji przez wasze samobójcze nawyki w jedzeniu i piciu. Wasz stół dokończył pracę uczynienia ich takimi, jakimi są. Wiecie, że nie mają religijnych skłonności i że nie poddadzą się wstrzemięźliwości, lecz mają skłonności do nieposłuszeństwa. Nie respektują waszego autorytetu. Szczególnie wasz starszy syn jest skorumpowany i grubiański w zachowaniu. Trudno dopatrzyć się w nim choćby śladu uświęcenia w jego ciele. Wychowaliście dzieci, by pobłażały swoim apetytom, jedząc jak chcą i kiedy chcą. Wasz przykład ich nauczył, że żyją, aby jeść, że zaspokajanie apetytu jest celem ponad wszystko. Bracie H, byłeś jak człowiek sparaliżowany i śpiący. Masz wiele do zrobienia. Nadszedł czas, byś uczynił wielki wysiłek, by uratować członków twej rodziny. Wpływ waszego najstarszego syna na młodsze dzieci jest zły. Poprawcie wasz stół. Zdeprawowana, pobudzająca dieta wzmacnia zwierzęce pasje w waszych dzieciach. Ze wszystkich rodzin, które znam, najbardziej wasza powinna skończyć z mięsem i tłuszczem oraz nauczyć się gotować zdrowo i higienicznie.
Siostra H jest kobietą, która ma zepsutą krew. Jej system krwi posiada skrofuliczne wypryski wskutek jedzenia mięsa wieprzowego. Spożywanie wieprzowiny wywołało złą jakość krwi. Siostro H, powinnaś się ściśle ograniczyć do diety ze zbóż, owoców i jarzyn gotowanych bez mięsa i tłuszczu. Będzie to długo trwało, aby ściśle zdrowa dieta doprowadziła do lepszego stanu zdrowia, w którym będziesz odpowiednio zdolna do życia. Jest niemożliwym, aby ludzie używający mięso mieli niezamglony umysł i bystry rozum. Radzimy wam, odmieńcie swe nawyki życia. Jednocześnie ostrzegamy, by działać rozważnie. Znam rodziny, które przeszły z diety mięsnej na zubożałą. Ich pokarm jest tak źle przyrządzany, że nie chce go przyjmować żołądek i doszli do przekonania, że reforma zdrowia im nie odpowiada i że stracą siły fizyczne. Tutaj jest jeden z powodów, dla którego nie powiodły się ich wysiłki w udoskonaleniu swej diety. Ich dieta jest uboga. Pokarm przygotowuje się niestarannie i jest monotonny. Nie może być wielkiej różnorodności w jednym posiłku, lecz nie należy wszystkich posiłków przygotowywać w jednakowy sposób, z jednakowych składników bez zmian. Pokarm należy przyrządzać z prostotą, lecz tak, aby wzbudzał apetyt. Należy w swym jadłospisie unikać tłuszczu zwierzęcego, bo psuje on każdą przygotowaną potrawę. Jeść dużo owoców i warzyw.